Drogi pamiętniczku, tydzień mija mi bardzo miło. Wybraliśmy się do zoo. Zaliczyłam dyktando. O! I profesor mnie nienawidzi. Okej, cóż, nie to, że mnie nienawidzi, ale czasami nie umiem się z nim dogadać. Nie to, co moje siostry. Profesor i Brawurka oglądają filmy o potworach.
Moja mała pogromczyni potworów.
Bójka pomaga w laboratorium.
Udało nam się przeprogramować Planuj Bota i jego grafik.
Jestem Planuj Bot 2.0 i będę wam przypominał, jakie macie plany na dziś.
Moja mała pomocnica.
No a ja... Profesorze! Nareszcie odkryłam, jak wykorzystać cieniowanie. Nieźle mi wyszło, co?
Bardzo ładnie. To moja bajeczka.
Nazwał mnie bajeczką.
Młoda, wszyscy tak na ciebie mówimy, tak masz na imię.
Ale wam nadaje przezwiska!
Ja też mogę cię przezywać. Co powiesz na buraka? Pasuje idealnie. Burak.
Wy jesteście jego małe to i małe tamto, a ja jestem tylko bajka! Czasami czuję, że profesor w ogóle mnie tu nie chce!
Co tam malujesz?
Bestię, która czai się w środku mnie!
Hej, nieźle to wygląda.
O, dziękuję. Inspirowałam się twórczością Zeitgeist. To moja ulubiona artystka od bardzo, bardzo dawna. Ale profesor pewnie nie ma o tym bladego pojęcia.
Hej, Bajko, wiesz, że Zeitgeist otwiera w ten weekend galerię? Pójdź tam z profesorem.
Zeitgeist. Sztuka. Piękno. Siła. Sztuka jest życiem. Asymilacja. Otwarcie galerii w ten weekend. Ja jestem wszystkim tym.
Jej galeria jest bardzo daleko. Musielibyśmy jechać cały weekend. Tylko my dwoje. I nagle wpadłam na plan tak genialny, że nie mógł nie wypalić. Hej, jazda! Ale bardzo fajny opon szum. Autko jedzie brum, brum, brum.
Gotowa na empiryczną zabawę, bajko?
Zapowiada się najlepsza wycieczka w dziejach! Okazało się, że bez bójki i brawurki ja i profesor nie mamy o czym rozmawiać. To, który jej obraz lubisz najbardziej?
Ten niebieski?
Jest całkiem fajnie. Cały dom mamy tylko dla siebie.
Przez cały weekend możemy wcinać popcorn.
Uruchomiono moduł wychowywania.
Planuj, bot.
Minęły godziny od ostatniej rozmowy. Jest tylko cisza. Ta cisza rozciąga się aż po horyzont.
Ups.
Minęły godziny od ostatniej rozmowy. Jest tylko cisza. Ta cisza rozciąga się aż po horyzont. Czy kiedykolwiek dojedziemy do celu? Może jestem tylko przystankiem w jego sercu. Jeśli Bójka i Brawurka są halogenami tego samochodu, to ja jestem zepsutym światłem stopu? Jest sposób, żeby przełamać tę emocjonalną blokadę?
Czerwone to 450 teraherców.
Ach. Bezdenna dziura i pamiątki? Pójdziemy tam? Proszę, proszę, proszę! No już! Pospiesz się, już ją widzę! Szybciej! A, ale super! A teraz? Przed wrażliwymi urwisami wystąpi Bajka i opera szczeniaczków! <laughs> Profesorze! Hej, profesorze! Słyszałeś to? Fajne, prawda?
Aha, to miło.
Profesorze, w ogóle mnie nie słuchasz.
Tak, mam wygodne buty.
Ach, to ja idę do sklepiku. Czasami profesor traktuje mnie tak, jakbym była niewidzialna. A jestem niewidzialna? To moja nowa, smutna supermoc? Latarka w kształcie złotej rybki! Ja muszę ją mieć! Potrzebuję jej!
Bajko, lepiej wsiadaj do auta, zanim o tobie zapomnę. <laughs>
Zapomnij o mnie?